Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Ja jestem Mister Siara, a to jest kolejny odcinek z gry SimRail. A więc nie przedłużając, zaczynajmy.
I just wanna see the light.
A w dzisiejszym odcinku poprowadzimy sobie pociąg towarowy. Jest to pociąg TKE o numerach 44 39 25 relacji Dąbrowa Górnicza Towarowa Częstochowa Mirów. A więc zapraszam Was do oglądania. Wyjeżdżamy na chwilę obecną z miejscowości Łazy. Robiliśmy tu ostatnio właśnie live'a z tego posterunku. Także dzisiaj tu sobie wyjeżdżamy z Łazów. Następnie mamy tutaj na przelocie przez Łazy EUA do Zawiercia. Z Zawiercia lecimy na Myszków i w Myszkowie ten pociąg kończy bieg. Także co? Rozkład tutaj znamy. Możemy przejść do odcinka. Ja wam tutaj nie będę za dużo, no nie ma w sumie za dużo co tu gadać. Wiadomo, towar jak towar. 532 metry ma ten skład. 3282 tony. No, odcinek przewidziany na plus minus 20 do 30 minut. Tak ten scenariusz się tutaj nam kończy. A my co? My udajemy się w kierunku Łazy EUA. Mamy niecałe 2 km. Ograniczenie prędkości do 40 km na godzinę.
Tak porannie dzisiaj sobie zaczynamy. Mamy tutaj 6:43. Także poranna służba tutaj, jeżeli chodzi o cargo. Dobra, mamy dalej przelot. Jeszcze kilometr z ograniczeniem 40 km na godzinę. Za 1,5 kilometra to ograniczenie nam skoczy do 80. Także będziemy mogli sobie trochę przydusić. Dawno tutaj w sumie na kanale nie było nic z odcinków wstawiane, bo były praktycznie same live'y robione. Także dla Was specjalnie tutaj dzisiaj odcinek wleci. Na czas nagrywania mamy dzień 10. Pokazuje, nie, 8 dzisiaj jest chyba. Który dzisiaj jest dokładnie? 8. No, to tu coś data nam szwankuje. Także 8 jest nagrywane i 8 będzie publikacja w tym samym dniu, żeby dostarczyć Wam świeżego materiału na kanał.
Przelocik dalej jest, także tutaj za chwilę pojawi nam się ograniczenie do 80. To nam ładnie tutaj wskoczy prędkość i polecimy sobie w kierunku Myszkowa, no przez Zawiercie teraz. Zobaczymy, ile faktycznie ten scenariusz tutaj potrwa. No z takim składem to tutaj byczek ma ciężko się niestety bujnąć. No prawie 550 metrów, no to nie ma czego oczekiwać, że on aż tak szybko prędkości nabierze. Do Myszkowa mamy 13 km. Przejeżdżamy przez Zawiercie bodajże teraz. Tak, jesteśmy w Zawierciu, do Myszkowa mamy 13 km. No, także myślę, że spokojnie 15-20 minut odcinka będzie.
Ja no ogólnie byczek się fajnie prezentuje. Aż za bardzo zjechaliśmy z prędkości, ale to nic, za chwilę powinniśmy się z powrotem rozpędzić. Z powrotem ograniczenie mamy do 40 km na godzinę, a to z racji tego, że najprawdopodobniej będziemy zmieniać tor w kierunku Myszkowa, bo teraz mamy chyba w kierunku Góry Włodowskiej idzie ten tor, a my musimy odbić na lewo, żeby jechać w kierunku Myszkowa, z tego co tak pamiętam, tutaj na dyżurce w Zawierciu, co byłem i tak mi się właśnie kojarzy, że ten tor, po którym teraz lecimy, to on jest na Górę Włodowską, w kierunku Góry Włodowskiej.
Dobra, wskoczyło nam ograniczenie prędkości do 80. Także będziemy się tu powoli rozpędzać do pełnej prędkości rozkładowej.
No i zostało nam tutaj 4 km do Myszkowa. I później dalej jest Myszków Nowa Wieś. No ale niestety tam jeszcze scenariusz nie został poprowadzony, bo to jest scenariusz w kierunku Częstochowy. Także miejmy nadzieję, że za jakiś czas wyjdzie dalszy ciąg tej trasy. O, z tyłu za nami tutaj ładnie wstaje słońce już.
No, my sobie lecimy. Tak fajnie o poranku. No i dojechaliśmy, a więc jeżeli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale oraz komentarz pod tym filmem, aby być z moimi materiałami na bieżąco. Nie pozostało Wam nic innego jak czekać na kolejne moje nowe produkcje. Do następnych, trzymajcie się, na razie, cześć.